Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj postanowiłam odnieść się do artykułu, który pojawił się w Tygodniku Powszechnym Przemysława Wilczyńskiego "Kto nam pomoże w trudnych czasach?". Autor tam porusza takie dwie ważne kwestie. W pierwszej z nich mówi o tym, że ustawa o zawodzie psychologa wciąż jest martwa. W związku z tym daje to taką możliwość różnym osobom, które nie są profesjonalnie przygotowane do udzielania pomocy, pełnić takie funkcje, składać takie oferty i możemy się spotkać z tym, że osoby, które są na przykład z zawodu wróżkami albo ezoterystami, albo fizjoterapeutami, albo nawet w trakcie studiowania otwierają gabinety i oferują między innymi pomoc psychologiczną. Dlatego to jest bardzo ważne, żebyście Państwo sprawdzili osobę, do której się wybieracie, czy ona faktycznie jest przygotowana do pełnienia tego zawodu. Warto wiedzieć, że psycholog, psychoterapeuta i psychiatra to są różne zawody i że nie każdy psycholog jest psychoterapeutą, nie każdy psychiatra jest psychoterapeutą. Dlatego w zależności od tego, jakiej pomocy potrzebujecie, do takiego specjalisty trzeba kierować swoje kroki. Są listy certyfikowanych psychoterapeutów, gdzie możemy sprawdzić, czy dana osoba faktycznie należy do towarzystwa i faktycznie ktoś czuwa nad tym, by ten zawód wykonywała jak najlepiej. Drugi problemowy aspekt poruszony w artykule to jest kwestia dostępności. W dzisiejszych czasach, po pandemii, po kryzysach gospodarczych, to zapotrzebowanie na taką pomoc psychologiczną, psychoterapeutyczną bardzo mocno wzrosło i żeby dostać się do specjalisty, dobrego specjalisty, to musimy przygotować się, czy uzbroić się w cierpliwość i poczekać nawet kilka miesięcy. Oczywiście w sytuacji kryzysowej trudno tutaj mówić o czekaniu i w większych miastach są centra pomocy psychologicznej, w których taką pomoc możemy uzyskać natychmiastowo. Są ośrodki interwencji kryzysowej, gdzie też można skierować swoje kroki. Natomiast taki realny problem mają osoby, które mieszkają właśnie w mniejszych miejscowościach.
Ale tak czy inaczej, jeśli potrzebujecie takiej pomocy, to kierujcie swoje kroki do osób, które są przygotowane, wykształcone w tym kierunku. W tej chwili jest też duża dostępność specjalistów w całej Polsce ze względu na taką zmianę, która nastąpiła, czyli coraz więcej osób decyduje się na pracę online, więc nie jesteście też skazani na swoje miasta. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na moim kanale.